Okienko dwudzieste polinorkowego kalendarza adwentowego. Ostatnio mówiłam trochę o nastroju i o dekoracjach świątecznych. No to teraz będzie słów kilka o tym, jak obchodzi się Boże Narodzenie w Norwegii. Czyli będzie troszeczkę takich kalendarzowych faktów. Zacznijmy sobie od trzynastego grudnia. W tym dniu Norwegowie obchodzą Dzień Świętej Łucji i świętuje się go zazwyczaj w przedszkolach i w szkołach. I dzień ten jest uznany za najkrótszy i najciemniejszy w roku. Chociaż prawda jest nieco inna, bo ten dzień przypada właśnie na dwudziestego pierwszego grudnia. No ale wiecie, no chodzi o tradycję i wierzenia. Lucia Dagen ma bardzo symboliczny wyraz. Jest też takim wspomnieniem męczennicy Łucji z Syrakuz i wskazuje na takie właśnie przejście między czasem ciemnym a tymi dniami jaśniejszymi. W tym czasie zazwyczaj w szkołach organizuje się takie pochody, w których przewodniczy uczennica, która ma na głowie, no wcześniej to były świece, ale teraz to zazwyczaj są jakieś światełka, a za nią podążają dzieci ubrane całe na biało. Symbolem tego dnia są też takie szafranowe bułeczki, które zwane są lussekatter. Kolejny bardzo istotny dzień w kalendarzu w Norwegii to dwudziestego trzeciego grudnia. Ten dzień zwany jest Lille Julaften i w dosłownym tłumaczeniu znaczy Mała Wigilia. I to jest taki czas na ostatnie przygotowania, to jest też czas na spotkania ze znajomymi i z rodziną. No wiecie, takie trochę before party wigilijne. Wigilia, czyli dwudziestego czwartego grudnia, to po norwesku Julaften. I wtedy osoby wierzące najczęściej udają się do kościoła na mszę o godzinie siedemnastej, no a później świętują wspólnie razem z rodziną i z bliskimi. A o tym, jak wygląda takie świętowanie i tak naprawdę potrawy wigilijne, będzie w kolejnych okienkach, więc ja się już nie mogę doczekać, bo to jest naprawdę zupełnie inny rodzaj potraw wigilijnych i tego, co się w tym dniu je. No i co, no, zostaje nam Første og andre juledag, czyli pierwszy i drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. No i myślę, że tutaj te dni wyglądają bardzo, bardzo podobnie do tych w Polsce. No i już na sam koniec mamy ten czas pomiędzy świętami i Sylwestrem. Ten czas w Norwegii nazywany jest Romjul. I to już wszystko w tym okienku.